Nasza misja, jeżeli zdecydujemy się ją przyjąć, to omówienie Mission Impossible: The Final Reckoning. Zapalam zapałkę. No w końcu mamy <laughs> Final Reckoning, mamy Mission Impossible Final Reckoning. Długo żeśmy czekali na ten film. Niby jest to ostatni film z serii. No i powiedzcie, czy to jest godne pożegnanie?
Zdania będą podzielone.
A, zdania będą podzielone.
To dobrze, takie odcinki, mówi się, są najlepsze.
To nie wiem, czy najpierw dobra, czy zła wiadomość.
Zależy, z czyich ust ta wiadomość padnie.
Zacznijmy od dobrej.
No dobra, no mi się wydaje, że tak. Aczkolwiek zastrzegam, że to jest inny film niż poprzedniej części Mission Impossible i na przykład w moim przypadku muszę powiedzieć, że moje uczucie do tego filmu rosło.
Z tym się zgadzam. I chyba zaraz się skończymy zgadzać, ale... Mhm.
Początkowo mam wrażenie, że miałem podobne emocje, podobne refleksje w trakcie seansu, jak wy. Zastanawiałem się, gdzie te sceny akcji.
Mhm.
Ale potem w pewnym momencie coś się wydarzyło we mnie, coś zaklikało i końcówkę
Mhm.
Coś pękło.
seansu właśnie nie, mam wrażenie, że jeżeli pękło na początku, to potem się skleiło. I końcówkę seansu naprawdę ściskałem nerwowo poręcze foteli. Wiem, to jest taki klasyczny wytrych krytyków.
Mhm.
Jak się dobrze bawić, to ja się naprawdę dobrze bawiłem. I stwierdziłem sobie, wow, to było jednak doświadczenie.
Nie no, jeśli się ktoś dobrze bawi, to ja nie chcę tego komuś odbierać, bo wydaje mi się, że to jest taka klasyczna opozycja między tekst a texture po angielsku się to mówi. W sensie między tym, jaki ten film jest, a jaki ten film się wydaje.
Mhm.
I jeśli komuś się wydał dobry, to wystarczy, nie? Ja po prostu nie mogę wyłączyć tego swojego mechanizmu w głowie, który widzi, że coś jest nie teges. I ten mechanizm uruchomił się już od początku, kiedy bohaterowie zaczęli gadać. Jak najpierw nam wyświetlili montażówkę scen z wszystkich części serii, sobie myślę, wiem, widzieliśmy te filmy, ale byłem gotów poczekać.
Widzieliśmy.
Okej, potrzebujemy trochę czasu, zaraz się intryga nakręci.
Spokojnie, zaraz się rozkręci, cytując Chłopaki nie płaczą.
I tak jest spokojnie, zaraz się rozkręci, trwało z godzinę w mojej głowie, po czym nagle jest taka scena, że okej, Tom Cruise już idzie, wsiada do helikoptera, sobie myślę, dobra, zapominam tę godzinę, przez którą gadali, teraz będzie się działo i nagle włącza się retrospekcja.
Mhm.
I sobie myślę, nie. Ja jestem trochę zszokowany, szczerze mówiąc, bo spodziewałem się, że okej, jakieś tam głosy docierały z Cannes, że może scenariusz nie teges, ale nawet jeśli scenariusz jest słabszy w tej serii zwykle, to i tak przynajmniej to dostarcza rozrywki. Ja nie miałem rozrywki w tym filmie, bo dziwne jest takie zaburzenie proporcji, które dotychczas funkcjonowały w tej serii.
Mhm.
Proporcje, które polegały na tym, że zawsze trzeba było trochę ekspozycji naładować, żeby tą ekspozycją nakręcić scenę akcji. I sceny akcji były jakby sednem tego filmu. Natomiast w tym filmie na 3 godziny seansu mamy w zasadzie dwie sceny akcji,
Mhm.
Ale jakie?
No dobra, ale z drugiej, no tak, ale z drugiej strony te filmy nigdy nie stały specjalnie fabułą.
a reszta to ekspozycja.
Chodziło o to, że coś tam trzeba ukraść, gdzieś tam trzeba pojechać, Tom Cruise wisi z czegoś.
Mhm.
Chodziliśmy na te filmy Po to, żeby widzieć, jak Tom Cruise igra ze śmiercią. O. Natomiast w tym filmie mi się wydawało, że oni tak jakby zapomnieli o co, na czym polega jakby ta formuła. I tak,
No to jest tak jakby dużo machania, to jest jakby magik przygotowuje magiczną sztuczkę, ale żeby przygotować magiczną sztuczkę, musi dużo pomachać rękami i to jest film, który polega głównie na machaniu rękami i jak dochodzi do magicznej sztuczki, to dla mnie już było trochę za późno, abstrahując od tego, że ta magiczna sztuczka wcale nie była taka magiczna jak dla mnie.
tak. Nie, bo... Mhm. Nie, bo problem jeszcze dla mnie był też taki, że nawet przy tej całej ekspozycji ja i tak nie do końca <laughs> wiedziałam, o co chodzi. I zwykle mi to nie przeszkadza w filmach z Mission Impossible, bo to nie o to chodzi. Chodzi o to, że wiesz, Tom Cruise gdzieś leci albo gdzieś biegnie. A tutaj, kurde, myślę sobie, dlaczego ten goni tamtego drugiego?
Bo trzeba włożyć pendrive'a, a potem go wyciągnąć.
No ja wiem, dobra, no to wbijaj się, no.
Dobrze, ja tu się muszę wbić w takim razie między dwójkę tych zgryźliwych krytyków.
Ha.
No, zacznijmy od tego, że widać, że to jest wielki finał. I jeżeli miałbym szukać jakiegoś porównania dla nowego Mission Impossible, to jest Avengers Endgame, w którym, jak się zastanowić, też jest tylko jedna scena akcji na końcu. A w środku dużo się dzieje, bohaterowie gdzieś tam się przenoszą, biegają, próbują coś ukraść. I podobnie jest w tym przypadku. W tym filmie się dużo dzieje. I to jest w zasadzie film, kurczę, ekranizacja <laughs> Apokalipsy Świętego Jana, w którym Tom Cruise jest Mesjaszem i to jest akurat bardzo czytelne. Tam co chwilę się podkreśla, że on tak, chociaż on jest akurat antychrystem, czyli tym zwiastunem złej nowiny, zwiastunem końca świata, no jest sztuczna inteligencja, jako szatan, który planuje no, doprowadzić właśnie do Armagedonu.
Jest też Gabriel. No. Aha. Aha.
Myślę, że więcej jednak miejsca też jest dla drugoplanowych bohaterów. Zresztą sam Tom Cruise, bohater Toma Cruise'a, Ethan Hunt mówi Benjiemu, słuchaj, teraz to jest twoja drużyna, musisz o nich dbać i ta drużyna też ma całkiem sporo do wykonania.
Mhm.
No i potem czekamy te pół filmu, czekamy, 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 aż Tom Cruise zacznie robić rzeczy i moim zdaniem mamy jedną w ogóle z najbardziej spektakularnych, ale też najdziwniejszych w ogóle scen akcji w tej serii.
No, właśnie chciałam się zapytać, jak te sceny akcji wyszły?
No.
Bo są dwie sekwencje akcji.
Mhm.
No jest tam wcześniej trochę bujek, ale one są powiedzmy takie mniejsze i, no, i szybko się, to nie jest jeszcze to mięsko.
To nie jest jeszcze to mięsko.
Więc co z mięskiem?
Dobra, Kuba.
No, także ja doceniam na poziomie technicznym scenę podwodną. Tam jest parę fajnych ujęć, jak się wszystko odwraca i woda jest na suficie, a Tom Cruise jest na podłodze, tak? Nie no. Zakręciło mi się w głowie.
Musicie to zobaczyć.
Ale ja się tak nudziłem. To był dla mnie najnudniejszy element tego filmu. Już abstrahując od tego, że jest to wszystko strasznie głupie, że dotychczas jakby ten poziom jakby wiarygodności był trochę atrakcją tej serii, że okej, Tom Cruise naprawdę robił te rzeczy i to jest wykonalne. Natomiast tutaj mamy jakieś magiczne oddychanie pod wodą, magiczne niezamarzanie pod wodą, już nie mówiąc o magicznym wyciąganiu i wkładaniu pendrive'a, które jest później. Ale no nie, ta scena podwodna dla mnie była nudna, plus kuriozalne przebitki na Szeroki plan, gdzie okręt podwodny jeszcze bardziej się przetacza, jeszcze bardziej się przetacza. No a scena samolotowa, finałowa, jest dość fajna, przyznam. Fajnie, że Tom Cruise to robi, chociaż widzieliśmy go już, jak zwisa z samolotu, to raz. No i niestety jest duży problem finałowej sceny, mianowicie taki, że bierze w niej udział również pan Gabriel, który jest czarnym charakterem jak z niemego kina trochę, który robi ha, ha, ha i podkręca wąsa prawie, że.
Mhm.
Ja kupiłem Gabriela z grubsza w poprzednim Dead Reckoning, bo tam była obietnica tego, że jakby jego relacja z Ethanem Huntem zostanie rozbudowana w przyszłości. Natomiast tutaj ta relacja nie zostaje rozbudowana zupełnie. I to też jakoś tak.
Zostaje przebudowana, bo też kim innym staje się Gabriel w tym filmie.
No nikim się staje po prostu.
<laughs> No właśnie. Powiedziałeś o kinie niemym i tutaj docieramy w zasadzie do sedna, bo obydwie te sekwencje są wyjęte żywcem z kina niemego, a Tom Cruise staje się współczesnym Busterem Keatonem. No przecież to, co się dzieje na okręcie podwodnym, ale tutaj jeszcze bardziej, tutaj w zasadzie cała sekwencja pod wodą, od momentu, kiedy Tom Cruise wyskakuje z helikopteru i wskakuje pod wodę, tam wjeżdża James Cameron na pełnej, nie powiem czym.
No ale już się stawał w czwartej części i w piątej części i w szóstej części.
Mamy nawet postać w ogóle, która Katie O'Brien, która jest żywcem wyjęta jak z Obcych decydującego starcia, jedna z przedstawicielek Marine.
W pełnej wodzie.
No i potem jak zaczyna nurkować, ja też na początku myślałem sobie, co tu się dzieje, to nie jest klasyczny Mission Impossible. No nie jest. Właśnie dlatego, że to idzie w inną stronę, ale im dłużej zacząłem o tej scenie myśleć, myślałem sobie, Jezus Marian, to jest naprawdę gigantyczny wyczyn. I tutaj James Cameron naprawdę nie powstydziłby się czegoś takiego. Ta sekwencja mogłaby się znaleźć w głębi, gdyby James Cameron nakręcił ją dzisiaj. Przypuszczam, że też zrzuciłby swoich aktorów dokładnie na dno morskiej toni i kazał im dostać się gdzieś bardzo, bardzo głęboko, gdzie wszystkie zasady w ogóle grawitacji i fizyki przestają mieć znaczenie.
Ja się tu zgodzę. Mi się też ta scena bardzo podobała. Ona jest przede wszystkim wspaniale nakręcona i bardzo fajnie zainscenizowana. To znaczy widać, że ten Tom Cruise się tam obraca. Trochę mi się z Incepcją pod wodą skojarzyło.
Mhm.
<laughs> Tą scenę w korytarzu, że tam się obraca wszystko i to spada na niego i jak on tam pływa. I to naprawdę dobrze wygląda moim zdaniem. Nie wiem, jak oni, nawet jak już schodzą tak niżej, te światła i on puszcza te flary, no wygląda to bardzo imponująco. I rzeczywiście to jest coś, czego nie widzieliśmy wcześniej. No on tam, Tom Cruise w sensie nurkował w jakimś wolcie chyba w Rogue Nation, ale to było takie, powiedzmy, ta scena akurat nie była jakaś taka super, natomiast ta mi naprawdę zrobiła na mnie wrażenie.
W Rogue Nation na przykład. Mhm.
Natomiast co do drugiej sceny, miałam wrażenie, że już to widziałam od Toma Cruise'a i tutaj troszeczkę myślałam, że no nie jest to oryginalne, że powinien jakoś spróbować może coś innego, no bo już wisiał z helikoptera, wisiał już z samolotu, no i tu wisi znowu z samolotu, tylko starego, <laughs> cztero, <laughs> tak.
Mhm. Czteropłatowca. Ale jest w tę scenę akcji wpisany jakiś paradoks, że z jednej strony one są spektakularne, a z drugiej strony bardzo kameralne. W zasadzie zawieszone tak naprawdę właśnie na Tomie Cruisie. Nie wiem, jak mieliśmy Rogue Nation, to mieliśmy wielki pościg, najpierw samochodowy, potem bohaterowie przerzucali się na motocykle. W Falloutie mieliśmy skoki, strzelaniny, ucieczki po ulicach Paryża, a tutaj jest tylko Tom Cruise. Tom Cruise i tak naprawdę opór materii.
No ale chyba musicie przyznać, że na 3-godzinne widowisko dwie takie sekwencje to jest trochę mało.
No, to jest mało, tak.
Tym bardziej, że tutaj te porównania do kina niemego wjechały i faktycznie to kino nieme funkcjonuje w dobry czy zły sposób w tych scenach akcji. No ale poza tym to w tym filmie tyle się gada, jest tyle pustosłowia, bo ty mówisz o jakby niezrozumiałości fabuły, która jakby te słowa sprawiają, że ona jest niezrozumiała. A tak jak ja powiedziałem wcześniej, to chodzi o to, żeby włożyć pendrive'a do dziurki i wyciągnąć tak naprawdę. Ale 2,5 godziny trzeba nam to tłumaczyć. I wydaje mi się, że to jest jakiś fundamentalny feler tego filmu. Tak samo jak te wszystkie inne postacie, które jak dla mnie nie mają szansy tutaj zabłysnąć. W poprzednich częściach niektórych to się udawało. Tutaj nie bardzo. Ja też mam problem z tym apokaliptycznym tonem, który jak dla mnie jest jakby jakoś nie na miejscu w tej serii.
Mhm.
Zupełnie.
Dlaczego?
Ale zawsze polegało na tym, że świat się skończy.
Ja wiem, zawsze Ethan Hunt odwołuje apokalipsę, jasne, ale ten film jest, on wchodzi na wysokie C w pierwszej scenie i na tym wysokim C trzyma nas przez 3 godziny, a to są 3 godziny, z których gdyby wyciąć co najmniej godzinę, to nic by się w tym filmie nie zmieniło.
Może nas tak. No tak. To prawda.
Jeśli możesz wyciąć godzinę z filmu, to znaczy, że ta godzina jest tam niepotrzebna. Więc ja myślę, że byłbym w stanie może kupić ten film, gdyby on trwał 2 godziny.
No.
Plus jeszcze to nieustanne przypominanie nam poprzednich części. Znaczy, to jest parę sprytnych pomysłów, przyznam. Jakby na przykład bardzo fajnie jest to wykorzystana furtka fabularna z trójki. Bardzo, bardzo sprytny retcon tak zwany.
Mhm.
I on służy po to, żeby podbić stawkę, żeby spiąć klamrą całą serię. No tylko, że nawet to jest problem, bo to, że to jest nawiązanie do starej części, to jakby to nie podbija stawki, bo stawka już jest i tak apokaliptyczna od pierwszej sceny tego filmu. I jeśli to nawiązanie do trójki służy po to, żeby jeszcze bardziej zmotywować Ethana Hunta do wzięcia udziału w misji, to nie służy do tego, bo on już jest w tej misji, on już ją i tak robi.
No tak, on nie potrzebuje, tak. Tak.
I w efekcie dostajemy taką pustą, pustą próbę spieniężenia nostalgii typu patrzcie, pamiętacie tę część, lubiliście ją i pamiętacie tę część, lubiliście ją.
Tak.
Mhm.
Mi zdecydowanie brakowało też humoru. To znaczy te poprzednie filmy bawiły się tak.
O tym mówię, apokaliptyczny to on nie zabiera wszelkie miejsce dla właśnie tego takiego, tej zabawy.
No.
Jakby Mission Impossible to jednak mimo wszystko była zabawa zawsze.
Bo kiedy wkracza Mesjasz, nie ma miejsca na zabawę.
Nie ma żartów z
Ja chcę
Dokładnie.
Mesjaszem.
Mesjasza, ja chcę wesołego Mesjasza.
No dobra, to powiedzcie mi, jak w takim razie oceniacie ten film jakby we franczyzie ogólnie.
To sorry, dla mnie to najgorsza część, niestety.
Aż tak?
Najgorsza zdecydowanie.
Nie.
Nawet dwójkę Grzanową wolę.
Okej.
Nie, ja myślę, że absolutnie środeczek. Moim numero uno jest bez dwóch zdań Rogue Nation. Ostatnio sobie powtórzyłem ten film, uważam, że jest znakomity, że tam wydestylowano w ogóle istotę Mission Impossible, doprowadzono do perfekcji. Sceny akcji, tempo, bohaterowie, wszystko się zgadza. A tutaj, tak jak mówię, w środku filmu myślałem sobie, nie, do tego to nie będę chciał wracać. A zakończyłem ten film w zupełnie innych emocjach, także zachęcam, zachęcam.
Mhm.
Być może nie, żeby wrócić jeszcze, ale żeby tak czekać, czekać, aż ten film się ułoży.
Spróbuję pewnie, spróbuję.
No dobra, a to na koniec w takim razie pytanie. To Tom Cruise tutaj się zarzeka, że to jest ostatni, że to jest finał, ale czy myślicie, że to jest finał rzeczywiście?
Mhm. No właśnie, on się zarzeka czy nie? Bo ostatnio powiedział, że podobno chce grać w filmach akcji do setki.
Właśnie też nie wiem, czy się zarzeka.
I jestem przekonany, że będzie to robił.
No tak, ale czy akurat w tym, czy fabuła, czy formuła, o tak to powiem, się nie wyczerpała
Mhm.
Znaczy, przed tym filmem wydawało mi się, że ta formuła jest nieskończona i jakby można ciągnąć to jakby, o ile tylko Tom Cruise będzie chciał.
może?
Natomiast problem jest taki, że jak już wjechaliśmy na ten ton apokaliptyczny, to nie wiem, w kolejnej części Ethan Hunt musiałby chyba z kosmitami walczyć.
No fajnie by było w kosmosie go zobaczyć.
Nie. Ja myślę, że tak naprawdę odpowiedź przyniesie box office.
No, to też.
Jeżeli ten 400-milionowy budżet jakimś cudem się zwróci, na pewno Paramount przekona w skuteczny sposób Toma Cruise'a, aby jeszcze raz powrócił.
Ajajaj.
Być może już nie jako głównego bohatera, chociaż z drugiej strony trudno mi sobie wyobrazić, że on mógłby być na przykład mentorem.
Dobra, to oceny w takim razie.
Ja daję niestety 4. W ten weekend dużo bardziej podobał mi się Lilo i Stitch, który polecam.
Mhm. <laughs> No ja tak daję 5, no i tym właśnie <laughs> tym ambiwalentnym akcentem kończymy.
Ode mnie 8 na 10. Ambiwalentnym akcentem.
Ta wiadomość ulegnie samozniszczeniu za 5 sekund.